W ogóle Mati zabrał mi kamerę, więc muszę nagrywać GoPro. Dzisiaj nie mogę odpuścić dzieli bez materiału, więc jestem z Igorem. Jedziemy na zachodnią i patrzcie, co się tutaj dzieje teraz. A tutaj obczaiłem, że mogę zrobić sztuczkę. No weź.
No.
Czekaj.
Jakbyśmy mieli uciekać, tak? Jak tam w środku gościu śpi? <laughs> Nie śpi.
Czekaj, ja mam gdzie odjechać w ogóle?
Normalnie, no słuchaj. Idealna nawierzchnia.
Dobra, robię.
Obczaiłem samochód, z którego <laughs> mogę zjechać. Życie na stricie to nie rurki z kremem. Myślałem, że front szuwa zrobisz stąd, na flat.
Nie, bez przesady. Ja się zgrałem, jak głupi.
Zajawa.
Nie, to jest niemożliwe.
Co? Wejdę tam zaraz flipa zrobię, jak będziesz tak mówił. <laughs> To jest fajna rozkmina akurat.
Weź pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No przecież to się nie ślizga. No jak?
To była najgłupsza rzecz, którą robiłem od dawna. Ej, mogę frontboarda na tym pyknąć? Spróbuję.
Dobra. O, ale to by było akurat fajne.
A tam to nie było?
Nie.
Wcale?
No, może trochę.
Nie. Dziura.
O, o, frontside no slide. Piękna sztuczka.
Dobra, możemy stąd iść. Fajnie wyszło chyba. Nie. Dobra, ciekawe jak brzmi audio, jak tak nagrywam. Ale mam nadzieję, że spoko, chociaż wieje wiatr. Robię takiego małego testa nagrywania z głowy. Jakieś sztuczki teraz porobię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga, uwaga, uwaga! Tu, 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 tu.
Dobra, pięćdziesiąt pięćdziesiąt tam. Może frontside out, zobaczymy jak się wbije. O! To co, robisz coś za tą naklejkę?
No właśnie nie wiem tylko co.
Patrz jaka fajna.
No wiem, że zajebista. A jak tam się czujesz po tym, jak ci nie zbiłeś piony?
O, smutno mi. Do teraz mi smutno. No to dawaj, dawaj, trik, jakikolwiek.
Spróbowałbym coś, ale nie wiem co. Ja deski nie czuję dzisiaj.
Słuchaj, teraz masz zadanie jakikolwiek zrobić ty trik, w jedną próbę.
Oli.
Jakikolwiek.
Oli.
Nie mów, nie mów, jakikolwiek trik.
<laughs> Dobra, Oli pod London, nie próbowałem tego dawno.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Dawaj, lecisz. O, sorry, sorry, przepraszam. Ollie pod London. No a masz jedną próbę, wiesz dlaczego? Bo forum nagradza. Co robi forum? Dzięki.
I najlepsze filmiki na YouTube.
Dzięki, żółwik. I forum nagradza. Ale masz zadanie, musisz ją nakleić na deskę.
Dzięki. Dobra. I tak chciałem.
Dawaj kolejny, bo mam jeszcze dwie. I dawaj. Było. Forum nagradza.
O, dzięki!
Dawaj. Ale ty już masz naklejkę, dzisiaj dostałeś. Forum nagradza. Dawaj po naklejkę. I żółwik. Zrobię sobie ollie przez... O wiem, o kurde, to będzie nawet dobre, co zrobię.
Oli przez klasyczną stronę?
Sekwę robię.
Dobra, ja za tobą.
Nie ollie, zrobię e, wallie, a później frontside trzy whita. Nie, teraz się muszę skupić i wejdzie. Dobra, siadło. Dobra, jeszcze coś na bęku. To jest pomysł.
Dobra, siadło ledwo co. I pleżerek. A jak? Trochę wysoko jest. Frontside showita już tutaj robiłem. Tam już zrobiłem dzisiaj frontside showita, więc będę robił po prostu chyba half caba. Dobra, już kilka trików zrobiłem. Co jeszcze mogę wsadzić takiego? Co jeszcze? A Igor, co jeszcze umiem na tym skateparku?
Ollie przez rurę.
Ollie przez rurę? No umiem. <gasps> Nie, nie nagrałem jeszcze tego, e, pull jama. A ja to lubię strasznie robić.
A, to Wally jest zajebiste, no.
O, to zrobię sekwę, w sekwie to.
Dobra.
Ollie przez rurę, manuala tam i pull jama. Umiem lepiej. Dobra, siadło. Dobra, robię ollie w bank, tutaj przez gap. I flipa na banku. Może coś na murku później tutaj, zobaczymy. <laughs> Nagrałem ci wszystko z głowy! Dobra, robimy tego nollie varial flip heela na banku. O Jezu, na jednej nodze odjechałem. Dobra, jakieś wallie jeszcze zrobimy gdzieś i, i koniec tego. Dobra, tutaj wallie jeszcze nigdy nie próbowałem. No dobra, siadło to wallie. W miarę łatwo było. Dobra, no litruję zrobię.
Dobra, siadło. Nollie flipa z klocka. To jest pomysł. Jebane primo. Kurde, zawsze się zastanawiałem, jak to jest nagrywać deskorolkę z pierwszej osoby i jak to później będzie wyglądało w moim wykonaniu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało później w produkcji, ale kurczę, na telefonie na podglądzie to wygląda super. Ciekawe, jak stabilizacją obrazu jak jeżdżę. Ale w sumie to moja głowa, ona jest dosyć stabilna chyba, więc nie ma tragedii. Jeszcze kilka trików i koniec. Jeszcze frontside'ika jakiegoś. Switch heela. Ej, mordo! Bo ja mam jeden procent baterii, więc musisz z pierwszej próby zrobić sztuczkę. Na zakończenie filmiku.
Jaką chcesz, nie musisz robić.
Jaką chcesz?
Dobra.
Dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze raz, szybko. To jest w ogóle, bardzo lubię tą sztuczkę. Iiii! Żółwik, bardzo fajne. Ogólnie to forum nagradza, ale ja nie mam naklejek, więc ci da Igor.
Dobra.
Igor da ci naklejki. Chcesz podać jakiegoś swojego Instagrama albo coś?
Tak, Bartek Paczesny.
Bartek Paczesny.
Dam mu naklejkę.
Dasz mu naklejki.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. No to co? Co? Forum nagradza, jak to mówią. Dobra, mam nadzieję, że taki filmik w takiej formie wam się podobał. Już od poniedziałku będę miał kamerę, więc już będą pewnie materiały z lepszej jakości. Dajcie znać, czy wam się podobają takie nagrywki z pierwszej osoby, z deski. No i co? W środę jedziemy na Woodcamp, więc następny materiał pewnie będzie z Woodcampu, chyba że mi się uda już zacząć serię poradników, o której jeszcze nie mówiłem, więc dowiadujecie się teraz. Będzie dziesięć filmików w tym, w te wakacje, które będą opowiadały o tym, jak się nauczyć jeździć na desce. Mordeczka się wywrócił na koniec. Wszystko gra? Wszystko git jest? Git jest. No dobra. To więcej napiszę w opisie.
I got a monstrous appetite. Seems like I'll never be satisfied. I'm always feeling another fight. I've been the